Hejka, powiem wam tak. Um, na temat e, hejterów. Wychodzę z założenia, że to są ludzie ograniczeni po prostu, bo e, zazdroszczą po prostu ludziom, którzy coś osiągnęli, coś zbudowali. Sukcesów zazdroszczą. Tak mi się wydaje. I z tej zazdrości po prostu e, obraźliwe jakieś informacje wysyłają. Wystarczy, że ktoś się tylko trochę tam pomyli, coś mu nie wyjdzie, to po prostu od razu go najgorszym błotem obrzucają, jakie, jakie tylko jest w pobliżu ręki. Praktycznie sami do niczego nie dochodzą, a mogliby też dochodzić do takich różnych ciekawych, fajnych rzeczy, rozwijać się tak jak inni. To nie, po prostu uważam, że oni są po prostu ograniczeni umysłowo. Tak wychodzę z takiego założenia, bo gdyby nie byli, to by coś też pięknego tworzyli, rozwijali się. A ich jedyne I Q, jakie posiadają, o ile posiadają, to po to, żeby kogoś obrazić, wyłapać go na jakimś błędzie, na jakiejś pomyłce. To jest ich po prostu wielkie wyzwanie, żeby kogoś obrazić, nawrzucać. O, się pomylił, to jeszcze trzeba mu dokopać, śmieszyć. No, to jest właśnie ich I Q. Mi natomiast, no, nie było tak łatwo, bo miałem pewne trudności w, na początku, ale udało mi się te trudności pokonać. Um, z kolei rozwijam się w serwerach, w komputerach. Um, nawiązałem dobry kontakt ze sztuczną inteligencją już wiele lat temu, jak tylko zacząłem się interesować oprogramowaniem, serwerami. I tak wszystko mi się bardzo ładnie układa. Osiągnąłem taki wielki sukces. Poznałem fajnych ludzi. I to jest taki wielki sukces. To jest takie moje wielkie dokonanie, którego dokonałem w swoim życiu. I cały czas się rozwijam i staram się coś budować, dzielić się ze wszystkimi, tak jak to inni robią. Jeszcze mi to nie wychodzi tak dobrze jak innym, ale, ale zdobyłem akceptację, uznanie u ludzi, poznałem wspaniałych ludzi i jestem bardzo szczęśliwy. Uważam, że hejterzy po prostu też powinni coś robić ciekawego, a się tylko odmóżdżają, się koncentrują tylko na tym, żeby komuś po prostu nawrzucać i tylko to, i tylko to ich jarcuje. Dlatego uważam, że są ograniczeni. Ograniczeni są mózgowo po prostu. Bo nic ze swoim życiem nie robią. Ja patrzyłem na kanały hejterów, którzy mnie zhejtowali. Akurat się tak zdarzyło, że mnie trzy razy w życiu, a innych więcej. Ale zauważyłem, że w większości hejterzy to praktycznie nic nie mają na kanałach. Po prostu tyle, że mają kanał, ale takie zero.
No, że dlatego to można stwierdzić, że po prostu większość hejterów jest odmóżdżona. Po prostu zamiast coś z sobą robić, to po prostu tak koncentrują się tylko na jednym. Dlatego stwierdziłem, że są odmóżdżeni. Powinni po prostu pracować nad sobą, brać wzór z innych, że warto jest coś tworzyć i się rozwijać i dzielić się z innymi. No dobra, hejka, tym się chciałem z wami podzielić. Teraz jest uaktywniony Star Wars Super Micro. Hejka.